Witam. Dzisiaj chciałbym poruszyć kilka kwestii e, takich związanych właśnie z ustawieniami iPhone'a. E, co tam warto zmienić, czego tam lepiej nie zmieniać. Um, pokażę po prostu aplikację ustawienia i, i przejdziemy sobie przez to razem. E, więc tak, e, odblokuję może iPhone'a.
Jeden powiadomienie. Kalendarz.
Dobra.
Strona. Kalendarz. Po dwudziestego dziewiątego listopada.
Fajnie. Skoro jeden powiadomienie, to później je sprawdzimy. Przejdziemy sobie do
Telefon. Strona. Ustawienia.
ustawień iPhone'a.
Ustawienia.
Ja pokażę podstawowe rzeczy.
Tryb samolot. Wi-Fi. Nie połączono.
No oczywiście mam...
Bluetooth.
Dobra.
Włączone. Przycisk.
Bluetooth, no to powinien być oczywiście włączony.
Sieć komórkowa. Przycisk.
Wchodzimy w opcję sieć komórkowa i to jest pierwsza rzecz,
Sieć komórkowa. Ustawienia. Przycisk wróć.
którą moim zdaniem warto właśnie sobie zobaczyć.
Sieć ko- dane sieci ikony. Włączone. Wyłącz. Włącz pliki. Włączone.
A dokładniej
Wyłączone.
wyłączyć opcję trzy G. trzy G to system przesyłania danych przez iPhone'a. Eee, zresztą tu nawet możemy...
Korzystanie z trzy G pozwala szybciej przesyłać dane, ale skraca czas pracy baterii. Nagłówek.
O właśnie. Ono skraca nam czas pracy baterii.
Roaming danych. Wyłączone.
Polecam też przełączyć roaming danych na włączony.
Włączone. Ustawienia.
No i wychodzimy gestem potarcia.
Nagłówek. Tryb sam. B, B, operator. Przycisk.
W opcji operator również musimy pewną rzecz zmienić.
Wybór sieci. Ustawienia. Przycisk. Wy, operatorzy. Nagłówek. Automatycznie. Włączone. Automatycznie. Wyłączone.
Klikamy wyłączone.
Ustawienia. Nagłówek.
E, teraz co do ustawień modułu Wi-Fi, to muszę powiedzieć.
Tryb Wi-Fi. Nie połączono. Przycisk. Wi-Fi. Ustaw. Przyłączenie. Pytaj, czy łączyć. Włączone.
O właśnie, pytaj czy łączyć, włączone.
Pilna.
Dlatego, że mm, inaczej on będzie przyłączał nam się do, in, do różnych sieci.
Nagłówek. Tryb. B, oto, C. Nie przeszkadzać. Przycisk.
W centrach byliśmy, a więc teraz wejdziemy w tryb nie przeszkadzać.
Nie przeszkadzać. Nie przesz... Ręczne. Wyłączone.
O właśnie, przełączamy na
Ręczne. Włączone.
ręczne włączone.
Tryb. Zaplanowane. Wyłączone.
Mm, zaplanowane tryb, włączanie trybu nie przeszkadzać. To nie jest opcja wymagana, no i ja z niej akurat nie korzystam, ale jeśli ktoś chce, to oczywiście jak najbardziej.
Rób wyjątki dla. Ulubione. Przycisk.
I teraz tutaj dla kontaktów e, robienie wyjątków.
Rób wyjątki dla. Wszyscy.
Wszystkie kontakty.
Nikt. Zaznaczone. Grupy. Nagłówek. Wszystkie kontakty. Zaznaczone.
Ja prze... O, przepraszam, ale mm, wyjdę z powiadomienia, bo mi tu powiadomienie przyszło.
B, dziesięć, szesnaście, dziesięć, szesnaście. Opcja. OK. Przycisk. Zaznaczone. Ustawienia. Rób wyjątki dla. Wszystkie kontakty.
Mm,
Grupy. Zaznaczone. Zaznaczone. Wszystkie kontakty. Nie przeszkadzać.
ja, um,
Zaplanowane. Rób wyjątki dla. Wszystkie kontakty.
ja mam ustawione właśnie to w ten sposób, bo wychodzę z założenia, że wolę ignorować w trybie nie przeszkadzać telemark- telemarketerów, ale osoby, które mam w kontaktach, mogą chcieć się ze mną skontaktować.
Przycisk. Połączenia przychodzące od Twoich kontaktów nie będą wyciszane.
Tak.
Nagłówek.
Żeby właśnie połączenia przychodzące od moich kontaktów. Co prawda, mm, może to się wydawać nielogiczne, ale mi się wydaje, że jest to rzecz e, ważna.
Powtórne połączenia. Włączone.
Tą opcję najlepiej zostawić włączoną. Chodzi tutaj o to, by.
Powtórne połączenia od tej samej osoby po maks trzech minutach nie będą wyciszane. Nagłówek.
Tak, no bo to, to się przydaje, no bo jeśli na przykład ktoś ma coś pilnego, coś się dzieje, tak, to, to lepiej to mieć właśnie włączone, żeby te powtórne połączenia jednak ignorowane nie były.
Wyciszaj. Nagłówek. Zawsze. Zaznaczone. Tylko, gdy iPhone jest zablokowany.
Tak, ja mam ustawione tylko kiedy iPhone jest zablokowany, czyli tylko kiedy jest wyświetlony ekran blokady.
Ustawienia. Nagłówek.
Ehm, I z tych ustawień to możemy sobie już w sumie wyjść.
Tryb. Operat. Centrum. Centrum. Nie przesz... Ogól. Tapety i jasność.
Hmm, tutaj nie ma za dużo, hmm, ale tu zajrzę, bo tu jest jedna rzecz,
Przycisk. Tapety i jasność. Ustawienia. Przycisk wróć.
którą jako nam osobom niewidomym polecam wyłączyć.
Tapet. Jasność. Jasność. Automatyczna. Wyłączone.
Funkcja do automatycznej jasności.
Ust.
Nam, mm, osobom niewidomym, ona się nie przyda.
Ustawienia. Nagłówek. Operat. Centrum. Nie przeszkadza. Ogólne. Tapety i jasność. Dźwięki. Przycisk.
Tutaj dźwięki, no to każdy do preferencji, Touch I D i kod też zostawiam, prywatność.
Kod. Prywatność. Przycisk.
Tu wchodzimy, bo tu jest jedna opcja, o którą iPhone już poprosi nas przy konfiguracji, czyli
Prywatność. Ustawienia. Przycisk wróć. Prywatność. Nagłówek. Usługi lokalizacji. Włączone.
usługi lokalizacji.
Przycisk.
Najlepiej właśnie je włączyć,
Usługi lokalizacji. Prywat. Usługi. Usługi. Usługi też. Aparat. Włączone.
ale
App Store. Mapy. Pogoda. Przypomnienia. Usługi. Szarej kol. Usługi systemowe. Przycisk.
znaleźć sobie tutaj w tej liście przycisk usługi systemowe, kliknąć sobie w niego.
Usługi systemowe. Usługi. Diagnostyka i użyt. Lot oparte na położ. Wyłączone.
O, i ja tą opcję mam wyłączoną, bo ona się nie przydaje,
Usługi lokalizacji. Prywatność. Przycisk wróć. Prywatność. Ustawienia.
bynajmniej mi.
Ustawienia. Nagłówek. Tryb.
Okej.
Opera. Centrum. Centrum. Nie przy. Ogól.
Więc mamy teraz opcję iCloud.
Prywat. iCloud. Przycisk.
Tutaj nie będziemy zaglądać.
Poczta. Kontakty. Inne. Przycisk.
E, tutaj dodajemy konta, to też może nie.
Notatki. Przycisk.
Ale już tu zajrzymy.
Notatki. Przycisk. Notatki.
Bo tu jest jedna opcja.
Ustawię. Notat. Konto domyślne. Przycisk.
I dokładnie jedna.
Konto domyślne. Przycisk.
Ta opcja ma jedynie jedną funkcję. Konto domyślne naszych notatek. Czy one mają być zapisywane w naszym iPhone'ie, czy na przykład w jakimś innym urządzeniu.
Ustawienia. Na. Wiadom. Telefon. Przypom. Notatki. Przycisk. Przypomnienia.
Przypomnienia działają podobnie. Natomiast opcja telefon.
Telefon. Przycisk.
Tu wchodzimy sobie w to.
Telefon. Tele. Mój numer. Plus. Zdjęcia ulubionych. Włączone. Połączenia. Nagłówek. Odpowiedz wiadomością. Przycisk.
Tapię sobie w to.
Odpowiedz wiadomością. Telefon. Odpowiedz. Nie mogę teraz rozmawiać. Nagłówek. Zadzwonię później. Pole tekstowe. Zaraz będę. Pole tekstowe. Co tam? Pole tekstowe. Pole tekstowe. Edycja. Tryb znaków. Co tam? Te opcje umożliwiają szybki od Q. W. Na środku ekranu. Return. Te opcje umożliwia telefon. Przycisk wróć.
O, właśnie.
Telefon. Ustaw. Mój. Połączenia. Odpowiedz wiadomością. Przycisk. Przekazuj połączenia. Przycisk.
Przekazuj połączenia, to nam się nie, nie za bardzo przyda.
Połączenia oczekujące. Przycisk. Pokazuj mój numer. Przycisk. Blokowani. Przycisk. Kod kierunkowy. Wyłączone. Automatycznie określa prawidłowy prefiks kraju. PIN karty SIM. Przycisk. Programy SIM. Przycisk.
Ale do tych programów SIM polecam zajrzeć. E, tapię sobie w nie.
PIN karty SIM. Przy, programy SIM. Automatycznie określa prawidłowy. Pro, usługi Orange. Programy SIM. Programy SIM. Pro, usługi. Moje us, rozrywka. Inform. Lokalizuj. Payback. Przycisk.
E, I
Lokalizuj. Przycisk. Informacje. Przycisk. Początek. Informacje. Informa. Anuluj. Informacje. Wiadomości. Sport. Pogoda. Sport. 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 Wróć. Sp anuluj. Sport. S M S. M M S. S. Sport. Anuluj. Przycisk.
tu właśnie, jeśli ktoś tak jak ja korzysta z Orange'a, bynajmniej na iPhone'ie, to właśnie polecam sobie tutaj to zrobić.
Ustawienia. Programy SIM. Telefon. Przycisk wróć. Telefon. Ustawienia. Telefon. Przypomnienia. Telefon. Przycisk. Wiadomości. FaceTime.
O właśnie, wiadomości zostawiamy, FaceTime.
Przycisk.
Tapiemy sobie w FaceTime.
FaceTime. Face. FaceTime. Włączone.
Musi być włączony.
Czekam na aktywację. Nagłówek. Używaj Apple I D dla FaceTime. Przycisk.
I tą opcję zostawiamy na domyślny.
Ustawienie. Muzyka. iTunes Store. Safari. Ko. Ma. W. Tele.
Mm.
Przy. Notatki. Tele. FaceTime. Przycisk.
Bo ta funkcja nam się też nie za bardzo właśnie przyda. Ale dalej w prawo
Mapy. Przycisk. Kompas. Przycisk. Safari. Przycisk.
jest skrót do Safari, przeglądarki naszej.
Safari. Safari. Ogólne. Nagłówek. Wyszukiwanie. Google. Przycisk.
Wyszukiwanie. Wyszuk. Zaznacz. Yahoo. Bing. Zaznaczone. Bing.
Ja przerzucam na Binga,
Safari. Safari. Ogólne. Wyszukiwanie. Bing. Przycisk.
bo ja wolę wyszukiwać właśnie w Bing, czyli w Explorerze, aniżeli w Google.
Hasła i formularze. Przycisk. Ulubione. Ulubione. Przycisk. Otwieraj łącza. Na nowej stronie. Przycisk. Blokuj okna wyskakujące. Włączone. Wyłączone.
Mnie ta opcja denerwuje, bo jeśli jakieś okienko mi w Safari wyskoczy, to ja lubię być o nim poinformowanym. Okej. Ja właśnie korzystam właśnie z tej opcji, bo uważam, że... Oj.
Ekran zablokowany.
No, zablokował mi się ekran, ale to nie było wygaszenie, tylko ja mm, próbowałem zrobić gest potarcia i paznokciem nacisnąłem przycisk power.
Strona dwa z dwa. Ustawienia. Ustawienia. Nagłówek. Wideo. Przycisk. Muzyk. iTunes. Safari. Kompa.
Mm, Okej, dalej mamy iTunes Store i App Store.
Safari. iTunes Store App Store. Przycisk.
Tu polecam właściwie włączyć tylko jedną rzecz. Uwierzytelnianie Touch I D. Zresztą możemy sobie tutaj zajrzeć.
iTunes Store App Store. iTunes. Apple I D. Trzy Apple I D. H. H. Zaloguj się. Nie pamiętasz Apple. Utwórz nowy Apple I D. Apple I D to twój uniwersal. Pobieranie automatyczne. Nagłówek. Uaktualnienia. Włączone. Używaj sieci kropka com. Wyłączone. Uaktualnienia.
O!
W. Wyłączone.
I, i tu właśnie przełączyć sobie uaktualnienia automatyczne.
Ustawienia. Zdjęcia jak. Wideo.
No bo...
Przy. Safari. Kompas. Sa iTunes Store App Store. Przycisk.
Aha, przypomniało mi się, uwierzytelnienie Touch I D było w opcji Touch I D i kod, a nie w... Um, a nie w iTunes Store i App Store, ale tutaj trzeba właśnie wybrać to pobieranie uaktualnień, bo ja akurat wychodzę z założenia, dałem się na przykład, że z VoiceOverem nie działa ta wersja aplikacji. Cofnąć uaktualnienia w iPhone'ie no nie za bardzo się da, więc wtedy klikam po prostu, aby mi wyłączył. Jest łatwiej.
Muzyka. Przycisk. Wideo. Zdjęcia i aparat. Game Center. Zdjęcia i aparat.
No właśnie, tu można zajrzeć.
Przycisk. Zdjęcia i aparat.
Bo
Zdj zdjęcia. Nagłówek. Mój strumień zdjęć. Wyłączone. Automatycznie. Mój strumień zdjęć. Zaloguj się. Wygaszony. Nie pamiętasz Apple. Nagłówek. Utwórz darmowy Apple I D.
tak, tu polecam
Ustawienia. Przycisk. Ustawienia. Tryb samolot.
mimo wszystko właśnie w tym, w tym trochę pogrzebać i
Centrum sterowania. Przycisk. Nie przeszkadzać. Przycisk.
Bo to jest ważne.
Twitter. Game Center.
I teraz na koniec jeszcze jedno ustawienie.
Zdjęcia i aparat. Przycisk. Nike plus iPod. Przycisk.
Tutaj. To jest już na końcu ustawień.
Nike plus iPod. Nike plus iPod. Włączone. Power Song. Nie wybrano. Głos odpowiedzi. Meski. Przycisk.
Tu chodzi o głos oczywiście nie voiceovera, aplikacji Nike plus iPod. Klikamy.
Odległości. Kilometry. Waga. siedemdziesiąt pięć przecinek zero kilogramów.
Tu oczywiście należy właśnie ustawić wagę.
Przycisk. Zablokuj ekran. Pionowo. Przy. Czujnik.
Wybrać sobie tu wszystko.
Przycisk. Pilot. Wyzeruj kalibrację. Przycisk.
E, pokażę jeszcze opcję zerowania kalibracji. Jak stuknę,
Uwaga. Wyzeruj kalibrację. Przycisk.
to mam wyzeruj kalibrację, tak? Może ja to zrobię. Okej.
Ustawienia. Nagłówek. Początek.
Więc tak.
Ustawienia. Wiersz numer cztery, kolumna numer cztery, kalendarz.
To by było
Poniedziałek, dwudziestego dziewiątego listopada. Ekran zablokowany.
na tyle, jeśli chodzi o o co o po prostu ustawienia. Dziękuję.
Nagraj. Przycisk.